Hej, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Leciałem sobie dalej w poszukiwaniu domu i znalazłem taką fajną konstrukcję. Domek, który wygenerował się pod górą. Także tutaj pewnie mieszkają krasnoludy w królestwie pod górą. Tam też jest skrzynka, która mnie zaintrygowała. I główka zombiaka, która jak znam życie mogłaby się przydać do fajnych craftingów. A w sumie zobaczę. Nawet wiecie, co się da z tego robić, bo na pewno coś się da. A slice and splice to tak se. Necromancer staff, ok. I jakieś inne główki. To jednak nie jest takie fajne, jak myślałem. Ale można zrobić morską główkę zombiaka. To zawsze coś. Tutaj jest w ogóle wioska, a więc dałoby się zawinąć paru mieszkańców. W sensie, wiecie, no zaprosić do mieszkania u nas. Kulturalnie, tak? O, to jest ładnie zrobione. Widać, że z moda. Mojang jeszcze nie dorósł do tego, żeby wykorzystywać w fajny sposób własne mechaniki. Więc jeśli jest ładny domek, to najpewniej z moda. Bo kto inny wykorzysta schody do robienia korytka. Dobra, może jakiś delfin się nawet trafi, to polecimy. A teraz backup serwera się robi, naprawdę. O, jest ląd. Dobra. Uff. Żyjemy. Nie przeleciałem dużo w sumie od ostatniego odcinka. Zatrzymałem się tutaj. Tutaj jest ten domek pyromancera. Próbowałem go zabić, ale prawie sam przez to zginąłem, więc poleciałem tutaj i spotkałem tę wioskę. Jesteśmy już w sumie tak daleko od innych ludzi, że moglibyśmy w najbliższym... Studnia, czy tu coś ciekawego? Moglibyśmy w najbliższym czasie rozejrzeć się za miejscem dla siebie, bo zobaczcie, tutaj nic nie ma. Gdzieś tam daleko są pojedyncze klajmy, ale tutaj gdzie lecę, to nie ma zupełnie nic przez pewien czas, więc kto wie, może się uda coś znaleźć. No, ta studnia to chyba tylko taka ozdobna. Raczej nic nie będzie, jak się wkopać w nią. Górki wyglądają zachęcająco, dopóki się w nie nie przydzwoni. Tak, renderowanie terenu, cóż, funkcjonuje prawidłowo, tak powiem delikatnie. I tutaj mamy całkiem ładną wioskę, już abstrahując od tego, że im się góra wkomponowała w osadę. Przynajmniej będzie może jedzenie. O, Tak jak te pieczone ziemniaki i strzały. Strzały przede wszystkim. Wszystkie wywaliłem w tego durnego maga i już ich nie mam. A wezmę w sumie tak, tak i tak. I dobra, jabłków nie będę brać, bo są najmniej wartościowe z tego wszystkiego bodajże. Pyk, pyk. O, no i świetnie. Tutaj sobie muszę coś wziąć, żeby mi nie wskakiwały, ale w sumie aż tak mi to nie przeszkadza. Lejek. Lejek się na pewno przyda, a trochę żelaza kosztuje. Tylko jest problem z tym, że nie mam za dużo miejsca. O, naszyjnik jakiś. O, ej, to bym chciał. O, super, założył mi się od razu. Świecąca ramka z itemem. Doskonale. Tutaj są villagerzy. To jest w ogóle chyba na Grecji wzorowane, wiecie? Tak do mnie dotarło po tych wieńcach <laughs> laurowych na ich głowach, że to może być greckie miasto po prostu. Szkoda, że nie ma sortowania takiego szybkiego. Kliknę sobie R i mam wszystkie itemy poukładane. Oho, ho, ho, ho. Łoho, ho, ho, ho. To jest na 1.20, więc chyba są te cave'y już. Wiecie, te takie głębokie. Chlebków mamy już cały stack, to bardzo dobrze. I mamy Waystone'a. Wiecie, ja wymienię tego Waystone'a za tamtego. Chyba że w ogóle co innego wywalę, wiecie? Wiecie, wiecie, cały czas powtarzam, wiecie. A wy dobrze wiecie. Przecież nie mam głupich widzów. Dobra, siema golem. Tutaj widziałem, o właśnie to, czymkolwiek to jest. Widziałem też to, co mnie niepokoi lekko. Płaczący obsydian. Ja naprawdę mogę wykopać obsydian tym? A da radę to podnieść? Dobra, rozwalę spawner i dostałem dużo rzeczy. <gasps> Diaksy! Dobra, wezmę zamiast tego, bo to powiedzmy jeszcze znajdę. Spirit Orb też mnie nie za bardzo. Jajka. To wezmę, siodełko. Chociaż czy mi siodełko się przyda? Ja tak naprawdę koni nie będę używać w tej grze. Niemal na pewno. Bo i po co, skoro mam jetpacki? Co ty sprzedajesz? Siekierkę i... Aha. Świetnie. Czyżby wino mszalne tu było? No, oczywiście, kościół najbogatszy. Przypadek? Nie sądzę. Tak się duchowni dorobili na współobywatelach. A The Ender to jest całkiem dobry miecz. W zasadzie podmienię sobie. Czy on w ogóle... Bo jego da się włączyć, pamiętam.
Okej. Te to chyba... Tak, mam butelki expa. Skompresowane żelazo. To już mi może nie jest tak potrzebne. 3 armora i 38 max many. To mi akurat nie jest przydatne. 2 armora, 1 armor toughness i... Dobra, armor toughness chyba było troszkę lepsze od armora, z tego co kojarzę. Nie do końca pamiętam, co robiła ta statystyka, poza tym, że się odbijam jak głupi. Po co wam ta nitka tu? <laughs> O, czyżby cenne rzeczy? Tak. Zaklęcie trzęsienia ziemi. Ja już nie ufam waszym spelom. W ogóle okazało się, że na warpie, gdzie czyta się informacje o jetpackach, to można sobie go też naładować za darmo, więc jakby ktoś się interesował, w jaki sposób sobie odnowić jetpack, tak jak ja to musiałem zrobić między odcinkami, no to właśnie tak się to robi. Czy ty dużo bijesz? No, trochę bijesz niby. Ale czy to jest 7? O, w dupę! Co tam? Co to w ogóle? Co to się stanęło? Tutaj mamy żakarandy. Drzewka żakarandowe. Nie wiem, jak się ten kolor nazywa. I przy okazji... No, żakarand to jest kolor, ale te drzewka to ciężko mi stwierdzić, jak to się odmienia po polskiemu. Ładne, tylko trochę tak w oczy bolą. Uuu, tu jest coś ciekawego. I nawet mają beacon. Ciekawe, jaki mag to rozpieprzy za chwilę. Ile sekund musi upłynąć, zanim to wszystko się obróci w perzynę. Ła. Dobra, wchodzę. Próbuję przynajmniej. Ej, no tutaj nic nie ma, ale nad górze musi być działający beacon. No bo jak to się niby odpala? Kurczę. O, jestem. Gdzie ten beacon? Mów mi gro. Gdzie jest beacon? Ja potrzebuję beacona. Chociaż go zobaczyć tak z bliska. Tutaj jest. Proszę bardzo. I co tam mamy? Aha, i to nie jest beacon, tylko... O, pamiętam. Było coś takiego i to pozwalało pogodę zmieniać. Tylko no... Vortex Cannon. To brzmi jak plan. A, ojej. To jest sporo rzeczy, które brzmią bardzo przyjemnie, tylko no nie mam miejsca na nic z tego w zasadzie. Ojej, ojej. Wiecie co? To ja odłożę może któryś z tych gemów. No storage cella to absolutnie nie. Tamten miał napisany unikatowy, więc wezmę to.
Te zombiaki mnie troszkę niepokoją, ale dopóki ich nie widzę, to problemu nie ma. 6 armora. Aha, tylko nie założę tego, bo mam przecież jetpack. A, nie pomyślałem. Dobra, coś tam zbieram. Aha, żelazo skompresowane. Perły może nie potrzebuję tak stricte. Co to jest? Ej, Dark Steel to akurat jest przydatna rzecz, ja tą chcę. Za butelki expa. No umówmy się, one nie są zbyt przydatne, a na pewno w końcu jakieś znajdę. Czy tutaj jest więcej? Jest więcej. Mam jeszcze spodnie i buty w zasadzie, to może zrobię tak. 5 armor, 1 toughness. A, no właśnie. I buty też od razu sobie założę. O, i już od razu jestem heavy metalowy. Tak można pracować. A to co? Hump day. Co to jest hump day? Nie mam <laughs> pojęcia, znalazłem jakieś itemy, ale... O! O, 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 o! Zakładam, zakładam, zakładam. Zakładam, zakładam, zakładam. To jest item... O! Sprawdzimy zaraz, czy faktycznie mi anuluje. O, to co? Aha, do respienia <laughs> To ząb pszczoła! Zajebista, teraz ją zobaczyłem dopiero. <laughs> Świetne. Dobra, zobaczymy ten... Tak, kapci mi anulują fall damage. Śmieszna rzecz. Dobra, ta wieża jest ładna, ale dość mała i w nieciekawej okolicy. Takie wiecie, sąsiedztwo niefajne, ale super jest móc sobie przygrzmocić i się nie martwić. Powinienem odbić w ogóle ostro w lewo, jeśli nie chcę wrócić do terenów zamieszkałych, ale tutaj jest jakiś krater. A wiecie, że krater to jest miejsce, gdzie może coś fajnego być. Ale chyba już odkryte. Chociaż nie. <gasps> Diaksy! Dobrze. Tego już nie zbieram. Ale no, fajnie, że coś było. Czekajcie, czy tutaj w ogóle nie ma jakichś rzadkich rud albo czegoś? To są rzeczy neterowe tylko. I trochę zwykłych rud. O! A tu mamy meteory. A, tego nie chcę, ale tutaj, jak dobrze myślę, znajdę bardzo, bardzo, bardzo ważną rzecz. Dobrze, ten paksel jest tak wydajny. Co? Jest, o kuźwa. Jak się używa plecaka? Halo, gro?
Dobra, na razie muszę te rzeczy mieć. Dlatego powywalam to, co nie jest mi absolutnie konieczne. Przykro mi, wy robicie wypad i czy ja mogę jakoś ten plecak otworzyć? Czy ja nie mogę tego plecaka otworzyć? W ogóle to się położę i zobaczę. I teraz... Aj. Wstałem przypadkiem od razu. Proszę, niech ktoś się ze mną położy. Znaczy, no nie stricte ze mną, ale oprócz mnie. Halo, ludzie. Proszę. Serwer. Niech ktoś idzie spać. Dobra, nikt nie idzie, to trudno. Wstajemy i zobaczymy tak. Tu. Opcje, controls, back, pack, Infinity Backpack. Dam to na B i jakikolwiek backpack będę mieć, to on mi się otworzy. Kuźwa, naprawdę. <laughs> Dobra, jednak controls, keybinds, back, backpack, Infinity Backpack muszę dać na L. <laughs> Ten backpack też dam na L i też na L dam. Jak pod L mam coś innego, to mi będzie przykro. Czy ja go muszę wziąć w rękę, czy o co chodzi? Poczekajcie. O! Dobra, tak go mogę otworzyć. Super. Czego mogę wrzucić? To wszystko. Okej. Rozumiem. To wrzucę te rzeczy w pierwszej kolejności, którymi nie będę nic robić. Nie będę więcej staków. Jezu, ja to zatrzymałem, a wyrzuciłem dużo fajniejsze rzeczy. Dobra. Tak, to teraz go założyć jeszcze. O, doskonale. I może odzyskam jeszcze tamto, to co tam zostawiłem. Pyk. O, dobra. Trochę itemów mamy z powrotem. Musimy lecieć w... Dobra, jak tutaj jest ten, to ja muszę lecieć tak chyba. O ile się nie mylę. Pyk. Dupa, muszę lecieć tam. Albo w sumie już, dobra, odwiedzę tego gracza. Ktoś tam ma claima. Tak, tutaj. No a teraz ja mogę latać i spokojnie otwierać mapę w dowolnym momencie, bo nawet jak zaryję o glebę, to nic mi się nie stanie. A tutaj jest ładnie a, to tylko lawa. Ładnie świecąco chciałem powiedzieć. Jest. O, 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 jest okazja, moja szansa. Szybko, szybko. Zanim się rozmyśli tamten.
Uff, udało się. A już mi się moby agresywne zaczęły respić. Dziady niemiłe. Wypatrz, szkielecie. Nikt cię trupie nie lubi. Minąłem. Tam jest. Dobra. Ale tu ma kopa, naprawdę. Rozpędzone prosto w stronę słońca jest to. Dobra, tutaj ktoś ma uprawy swoje. I tyle. Widać, że trochę bida. Ale widać też, że pozamykane, więc nie obejrzę sobie od środka. No ale ta osoba nic ciekawego nie ma tutaj, no. No budować się przy innym graczu to absolutnie nie. Zwłaszcza, że możliwe, że ktoś będzie chciał ze mną zagrać jeszcze. Także jakbyście widzowie chcieli zagrać, to zapraszam. Nieważne, czy znacie się na modach, czy nie. Wszyscy będą mile widziani. Będziemy mogli sobie razem pograć, rozłożyć się niedaleko siebie. Kto wie, może nawet na Discordzie razem pogadamy. O jakichś godzinach się umówimy i zagramy razem. A tutaj jest kolejna z tych wież, które są dungeonami w zasadzie i lecę w dobrym kierunku. Muszę za tę wieżę lecieć. Okej, czy ona coś ma ciekawego na górze? Nic nie ma. No to trudno. To lecimy sobie tu. Takie skaliste górki to mnie nie interesują. To nie jest biom, który bym chciał. A co tutaj jest? Zwykły crying obsydian czy fragment czegoś większego? Czekajcie. Wezmę ten paksel, skoro i tak go mamy na start. W ogóle to to i to schowam. To i to. I poukładam trochę te itemy. Kable uniwersalne, kurde, ale mi dali od razu. Pełen zestaw do... Jest kolejny waystone, dobra. Będę mieć na ustawianie sobie spawnów. Chociaż pewnie potem będzie mnie po prostu stać na ich robienie, ale no wiecie, o co chodzi. Tylko czy ja chcę pneumaticraftem się bawić? Nie znam tego moda, więc może mu dam spokój i nie będę w ogóle brać z niego itemów. Jeśli będę chciał pneumaticrafta, to z pewnością nie od razu, więc już będzie mnie stać na zrobienie sobie samemu tych wszystkich dodatków. A jak nie, to się przelecimy na losowe kordy i poszukamy wioski, prawda? To nie jest trudne znaleźć te rzeczy. Wszędzie tu się walają. Kolejny dom z Pneumaticrafta, naprawdę. Albo ten sam, już nie wiem. Co to było? Brzmiało jak taki pistolet ciśnieniowy podłączony do sprężarki. Co to za ruda, co i tak dużo? Cyna. Aha. No na razie kopanie surowców to troszkę przerasta moje możliwości załadunkowe. A jetpack mi się kończy. Halo? Zombie?
To za darmo exp, prawda? Ale ile ich tu jest? Co to się w ogóle Golem jak się nadupia z nimi. Pięknie, dobry golem. Dobry ziomek golemancer. Wieśniaki, chować się. Zombie tu się kręcą jeszcze. Pewnie. Dobra. Golem ładnie wytankował, dlatego mogę go teraz... O, ale mi wydupił! <laughs> O Jezu! Ała, ała, ała. Dobra. <laughs> Zabijanie go nie było najmądrzejsze. Prawie się pożegnałem z tym smutnym światem. Ale żyjemy i lecimy dalej. Kolejny meteor. Zobaczymy, czy coś ma w skrzynce fajnego. Czy to jest... <gasps> To jest blok węgla. Ej! To ja go mogę sobie wykopać, bo to jednak jest cenny surowiec. Węgiel mi się na pewno przyda. A węglowe asteroidy w realu niespotykane, a w grze proszę bardzo. Asteroida węglowa. Kurde, w oksygenie szkoda, że takie nie lecą. Sobie nakopał i miał węgla. Albo sam by mi spadł nawet do bazy. Tylko byle nie do środka. Niech wyląduje na dachu. Okej. Mamy surowce i mamy skrzynkę z fajnymi rzeczami. Hello there. Dobra. Śmieci wyrzucam. Cenne rzeczy już mam dwa paski zajęte. W porządku. Czy tego węgla chcę jeszcze więcej? No, chciałbym cały nawet wykopać, ale no może nie będę tego na wizji teraz ryć. Wezmę jeszcze parę sztuk i musimy dalej lecieć, bo fajnie by było znaleźć, ała, sobie nowy dom dzisiaj. No to już drugi odcinek. Wypadałoby jednak troszkę się ogarnąć. Więc chyba koniec wybrzydzania. Co tu się stało, nie wiem. Ale mogę zgadywać. <laughs> Mogę zgadywać, że coś się nie doczytało. Albo raczej na granicy czanków wygenerowało. Ło. Ło. Podziemia widzę w tym tęczu. W ogóle mam wrażenie, że ja pod wodą to szybciej latam. Jestem w miejscu, które mi się nawet nie wyrenderowało. O. Oj!
Ej, czemu ja nie mogę w wodzie pływać? Co się dzieje? Ja zacząłem tonąć. Znaczy, może nie to, że tonąć, ale jak wskoczyłem do wody, to moja postać szła na dno. Nie była w stanie pływać w ogóle. Dlaczego tak? Tak to powinno być? To chyba kwestia tego modpaka. Bo to wygląda jak Battle Tower, to ostrożnie może z tym. O, Silk Touch. Silikonowy dotyk weźmiemy. Smite to może nie. Chainsaw. Zaklęcie do ścinania. Brzmi jak plan. I wiecie co? To też sobie wezmę, bo to mi pozwoli moby do domu ściągnąć. Jak już będę mieć dom, to po prostu sobie moby do niego zwyczajnie wpakuję i będzie pyk. Świetnie. Czy tutaj coś fajnego? Aha, Luck of the Sea. Zajebista rzecz. <laughs> Okej. Tutaj już wreszcie jest stały ląd, na którym można myśleć o rozkładaniu się. Bo na wodzie, jak się okazało, jest bardzo niebezpiecznie się <gasps> Ja wiem, o co chodzi. Może to jest tak, że przez to, że mam żelazną zbroję, to ja jestem tak ciężki, że idę na dno jak kamień. Czy raczej jak żelazna sztaba. Ej, ciekawe, czy to o to chodzi. No bo gracz bez ekwipunku chyba powinien móc się unosić na wodzie, prawda? A tutaj widzę Gwiezdne Wrota. Widzicie? Jak mnie to w dół ściąga. Ja ledwo jestem w stanie spod wody wylecieć. O. Ej, to naprawdę są Gwiezdne Wrota. Ja się śmiałem, a to są Gwiezdne Wrota. Jaki jest kod tych tutaj? Ja je mogę... Nie chciałbym ich uszkodzić, kurczę. Dodam sobie może waypointa, że tutaj one są. Na spawnie były takie i dało się je połączyć, wiem to. Wiem, że takie były, ale nie pamiętam kodu, zresztą no... O, dobra. Więc set home w ogóle. Chwilowo tutaj ustawię home'a, bo i tak nie mam żadnego. I dodam waypointa.
Wrota. Jakby się dało, to może je przeniosę sobie do domu. Bo kto mi zabroni, nie? Chyba że ktoś z was obejrzy ten odcinek i mnie uprzedzi. To wtedy będzie mieć Gwiezdne Wrota dla siebie. <laughs> Jeśli zna się na tym modzie. To w szczególności wtedy. O kurde, spawner. Idę stąd, zanim mi się narespi jakieś dziadostwo. No, drugi ładunek z jetpacka. Drugi jakby magazynek. Drugi raz jetpack mi się opróżnia. O, <laughs> tak powiem. I dalej nic nie znalazłem. Zaraz już nie będę mieć miejsca w tym jetpacku moim. O, a tutaj same dziwne biomy. Chociaż kto wybrzydza, ten nie mieszka. Tak powiem. Tutaj jest ścieżka. A ścieżka wskazuje na kompost. Tak, ścieżka wskazuje na obecność kompostu w okolicy. Ha. Ała, jeszcze ognisko mnie upiekło, no nie. Gdzie tutaj... O, tutaj jest całkiem ładny teren w zasadzie. Wiecie co? Tutaj mi się skończył jetpack. Więc może to jest znak, że powinienem <laughs> spierdzielać w podskokach. Wyłączę to, bo... A, dobra, ten jump boost to wynika z tych kapci. Okej, okej. Się dziwiłem, myślałem, że jetpack, pomimo że brakło w nim paliwa, to jeszcze trochę, jeszcze coś tam podryguje, ale to kwestia już kapci tylko. Jetpack się skończył definitywnie i go nie mam. Ale to nie problem, bo jest warp, na którym można go odnowić, tylko że tutaj strasznie dużo mobów z jakiegoś powodu mi wykrywa. To wszystko są w ogóle bloki z moda. Cała ta wioska jest z moda zrobiona. <gasps> Mine Colonist tutaj jest? O kuźwa. Znam tego moda, znam go dobrze. To jest całkiem ciekawy mod, dość bezużyteczny, bo się tylko inwestuje masę surowców i nic w zasadzie nie robi ciekawego. Przynajmniej bardzo ciężko, żeby się to opłacało w jakikolwiek sposób, ale jest bardzo ciekawy. Można sobie rozbudowywać wioskę. Wioskę NPC-ów, coś jak Millennials, dawny francuski mod stary, o ile pamiętam francuski. No to jest jego odpowiednik. Całkiem dobrze zrobiony mod. Fajnie działa. Nie buguje się z reguły, co jest dość łatwe. Nawet w grze, która jest tak zrobiona, co dopiero modzie, który jest dodatkiem do innej gry.
Całkiem ładnie działa i możliwe nawet, że spróbujemy wykorzystać tego moda, tylko do niego potrzeba ogromnego terenu wielkości no, dwóch wiosek minecraftowych. O kuźwa, nie! Uuu! O w dupę, nie, ja przecież nie mogę pływać w tym. O, goń się. <laughs> Ale się wkopałem. Ale się wkopałem. Ojejku. Dobra, muszę lecieć <laughs> tym. Muszę lecieć plażą. Nie mogę wejść do wody, bo zatonę w tej głupiej zbroi. Chyba będę musiał ją ściągnąć, jeśli wpadnę do wody. Ała. <laughs> Ten pisk od kapci moich puchowych jest tak głupi. No ale skoro jest Mine Colonies, które rozważamy wykorzystać, to zmienia postać rzeczy. Teraz nie szukam już ładnego górzystego terenu, tylko w sumie duży teren płaski. Dobra, wiecie co? W kolejnym odcinku przyjdę do Was, już mając znalezioną miejscówkę, bo to nie może tak być, że ja chodzę, chodzę i w kółko szukam. Więc przed kolejnym odcinkiem znajdę sobie na spokojnie. A Wam dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się już jutro. Cześć!